Cześć, tu Ewa. Dziś postaram się powiedzieć coś o automatycznym generowaniu rysunków z modelu jako źródła danych. Jak dobrze pamiętacie, model trzy D Woodwork for Inventor jest źródłem danych dla właściwości rysunków i programów C N C. Teraz dowiemy się, jak to działa. Wybierzmy polecenie drukuj, przeglądnijmy szablony. Jak widać, jest tu wiele szablonów dla Woodwork. Zobaczmy, jakie właściwości mogą zostać ustawione w szablonie. Kliknijmy Autoplot. Jest tu wiele opcji, przejdźmy szybko przez nie. Pierwsze, co możemy ustawić, to obszar roboczy, jak duży on jest oraz jak usytuowane są poszczególne rzyty. Następnie możemy ustawić wyświetlanie, zdefiniować pokrycie, widoczność ramek ograniczających, wygląd tabeli otworów, która automatycznie generuje wymiarowane otwory, pozycje i typy. Możemy ustawić tutaj także sposób oznaczania i tolerancji. Na koniec możemy ustawić format eksportowanych plików, takich jak P D F, D X F, D W F czy D W G. Nie będziemy omawiać szczegółowo tych wszystkich ustawień, ponieważ nie jest to celem tego materiału. Wyjdźmy z tego szablonu, nie zmieniając ustawień. Wybierzmy polecenie drukuj i rozpocznij tworzenie dokumentacji. Tworzenie się zakończyło. Otwórzmy plik i zobaczmy każdą część na osobnym arkuszu. Widzimy tutaj główne wymiary, kierunek struktury, otwory, ich pozycje, tabelę otworów, wymiary, jak również w tabliczce rysunkowej widzimy informacje o materiałach. Jeśli posiadamy w zespole podzespoły, podzespoły te zostaną wygenerowane, a pod nimi wszystkie części, które do nich należą. Tymczasem to już wszystko na dziś. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam na naszą stronę bądź kontakt z naszym biurem.